Tak więc witam w dzisiejszym poradniku dotyczącym Minecrafta. Będę pokazywał, jak zainstalować, wgrać mapkę, nie wiem, jakieś tam escape'y, czy na przykład w moim przypadku będzie to escape, znaczy nie escape, tylko, przepraszam, skyblock, bo mam zamiar, gdyż ponieważ, że mam zmieniony limit, mogę wrzucać filmiki o jakiejś długości, to chciałbym zacząć nagrywać serię Let's Play ze Skyblocka. No to tak, mamy swoją mapkę, ja mam w WinRarze. W tym przypadku otwieramy, uruchamiamy update, yy, otwieramy folder mine kropka minecraft. Teraz save'y. Tutaj ja już mam zainstalowaną, więc tak, usunę ją i naszą mapkę tutaj wrzucamy o tak. Możemy zmienić nazwę naszego save'a na, na nie wiem, le, let's sky sky play block. Chyba tak będzie nazywała się moja seria, albo L S P B, coś takiego, jakiś skrót, nie wiem. Teraz zobaczymy, czy to działa. Otworzę Minecrafta. Tak więc zrobię krótkie cięcie po otworzeniu Minecrafta i tam wszystko się pokaże, czy działa. No, tak więc Minecraft mi się ładuje, zaraz zobaczymy, czy to chodzi. Okej. Więc nasza mapa. Więc tak. Yy, nazwa naszej mapy się nie zmieniła, naszego save'a, tylko tutaj Let's Sky Play Block. Ale dobra, można zmienić zawsze przecież tak. L Let's Play Sky Let's Sky Play Block. O, L S P B. Okej, odpalamy, zobaczymy, jak chodzi mapa. Więc wszystko jest pięknie. Tutaj tak. Widać, że no, jesteśmy na jakimś małym kontynencie, gdzie będę musiał pewnie wszystko popowiększać. No dobra, zobaczymy. Wszystko wyjdzie w praniu, czyli niedługo nowa seria Let's Playów z Skyblock. Więc dziękuję za obejrzenie, zapraszam do subskrypcji oraz komentowania moich filmików, do dania łapki w górę i w ogóle. Więc na razie.